Witajcie! Opowiem wam dzisiaj historię, która jest najlepszym przykładem tego, że ludzie powinni uczyć się od zwierząt. Będzie to opowieść o przyjaźni i wdzięczności. Z dzisiejszego wideo dowiecie się, co łączy 226-kilogramowego lwa z 5-kilogramowym psem. Wyobraźcie sobie klatkę, w środku której znajduje się ogromny i przerażający lew. Do tej klatki włożono malutkiego psa. To, co się stało później, zaskoczyło absolutnie wszystkich. Żaden z obecnych tam ludzi nigdy by nie zgadł, że może dojść do czegoś takiego. Lew i miniaturowy jamnik z parku egzotycznych zwierząt w Winewood, położonego w stanie Oklahoma, żyją niczym papuszki nierozłączki. Pięcioletni lew Bone Digger i siedmioletni jamnik Milo zostali przyjaciółmi. Ich przywiązanie do siebie trwa od chwili, gdy Mila wzięło pod opiekę malutkie lwiątko. Dzieciństwo tego króla dżungli nie było usłane różami. Zaraz po urodzeniu weterynarze zauważyli, że ma on problemy ze zdrowiem i postawili straszną diagnozę – osteoporoza. Ten stan chorobowy charakteryzuje się obniżoną gęstością i osłabieniem kości oraz zwiększoną podatnością na złamania. Milo i jeszcze dwa inne jamniki, Bullet i Angel, czując, że lwiątko nie do końca jest zdrowe, próbowali je pocieszyć i chronić. Jamniki od najmłodszych lat uważały lwa za ogromnego szczeniaka i traktowały go jak swojego krewnego. Nie wiadomo, co stałoby się z Bone Diggerem, gdyby nie przyjaźń z tymi psami. Co ciekawe, zwierzęta nawet razem jedzą. Sprawiedliwie rozdzielają pomiędzy siebie świeże mięso i nie są zachłanne. Kiedy Bone Digger stał się 200-kilogramowym samcem, na tle którego karłowate jamniki wyglądały niczym miniaturki, administracja zoo zaczęła się martwić o ich bezpieczeństwo. Pracownicy bali się, że lew je rozerwie na strzępy, dlatego zdecydowali, że należy ich rozdzielić. Jednak tego, co miało się stać później, nie przewidział nikt. Kiedy król dżungli został sam w swojej klatce, tak tęsknił za swoimi przyjaciółmi, że prawie nie tykał jedzenia. Widząc to, pracownicy administracji z powrotem umieścili jamniki w jego klatce. Lew natychmiast powrócił wtedy do swoich dawnych zwyczajów. Jeden z pracowników parku, John Reinke, był świadkiem rodzącej się przyjaźni między tymi zupełnie różniącymi się od siebie gatunkami. Mężczyzna powiedział, że relacja łącząca tego ogromnego lwa z malutkimi jamnikami jest jedyna w swoim rodzaju. Zwierzęta te razem się bawią, spędzają wspólnie czas i nawet zgodnie jedzą surowe mięso. Milo próbuje nawet naśladować ryczenie swojego przyjaciela. Ponadto pomaga mu w czyszczeniu zębów. Ta niesamowita historia o przyjaźni wywołuje tylko pozytywne emocje. A ty jak uważasz? Czy jest ona godna podziwu? Jeśli spodobało ci się to wideo, zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał. Do usłyszenia.